Historia Związku Nauczycielstwa Polskiego na Warmii i Mazurach. Tworzenie powojennej oświaty. To tytuł wystawy, jaką otwarto w Bibliotece Pedagogicznej w Mrągowie. Ekspozycja prezentuje wiele fotografii, kronik, a także dawną szkolną ławkę.
W zasadzie pomysł zrodził się od pana Bitowta, który jest naszym członkiem, ponieważ jest to zbieracz, który ma naprawdę bardzo dużo różnych materiałów, więc któregoś dnia pojechaliśmy do pana Bitowta i szperaliśmy w jego archiwum, żeby znaleźć takie wcześniejsze dokumenty. Potem wykorzystaliśmy nasze związkowe kroniki, w których jest dużo na temat działalności związku, a szczególnie naszej sekcji.
W stworzeniu wystawy pomagały również szkoły z terenu powiatu mrągowskiego i ludzie związani z oświatą.
Szkoły, placówki, osoby prywatne są bardzo chętne do współpracy. Podarowały nam osoby prywatne głównie zdjęcia, fotografie z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, osiemdziesiątych, z siedemdziesiątych też. Kroniki szkolne otrzymałyśmy z niektórych szkół, szkół mrągowskich, szkół, ze szkół wiejskich tutaj okolicznych, z Bożego, z, z Kozłowa, z Choszczewa, z Sorkwit.
Materiały dokumentujące historię oświaty w powiecie mrągowskim wywołują wspomnienia. Dostarczają również wielu ciekawych informacji i historii zapisanych w kronikach.
Ja zachęcam do tego, żeby ludzie przychodzili, oglądali tak na spokojnie, przeglądali kroniki, bo na otwarciu to wiem, że do wielu dokumentów się nie, nie dojdzie. Natomiast w kronikach jest przepiękna, ukryte przepiękne historie ludzkie, szkolne. Chciałabym zwrócić uwagę na kronikę prowadzoną przez panią Kazimierę Bieleń, kronikę Z N P. Tam jest mnóstwo wspaniałych historii, które, które mogą służyć jako scenariusz wspaniałego filmu. No myślę, że wiele, wiele cudownych, cudownych historii można wyczytać podczas oglądania tej wystawy.
Wystawę Historia Związku Nauczycielstwa Polskiego na Warmii i Mazurach. Tworzenie powojennej oświaty można oglądać w Bibliotece Pedagogicznej w Mrągowie do końca czerwca.